Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że Zielony Ład jest niezgodny z polską konstytucją, a to oznacza, że jest w Polsce nielegalny. Tymczasem Ministerstwo Klimatu zamiast jak najszybciej wdrożyć to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego do polskiego systemu prawnego, oświadczyło, że nie będzie w ogóle respektowało tego orzeczenia TK, dlatego, bo uważa, że jeden z sędziów, który był w składzie orzekającym, nie jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Trybunał Konstytucyjny zapewnia, że profesor Jarosław Wyrembak, sędzia Trybunału Konstytucyjnego, który był w składzie orzekającym, został wybrany w sposób zgodny z prawem, a jego status sędziego jest niepodważalny. Ministerstwo Klimatu zamiast wykorzystać tę niepowtarzalną okazję na rzecz polskiej gospodarki, na rzecz Polaków, woli sabotować polską gospodarkę właśnie w ten sposób, że nie realizuje orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Więcej na ten temat piszę w moim najnowszym artykule w tygodniku Najwyższy Czas.